Witajcie, kochani. Zapraszam serdecznie na czytania miesięczne. Yy, najpierw potasuję karty. No dobra. Byk. Byk, moi drodzy. <laughs> Muszę pokochać tą kartę, bo ona inaczej przestanie, przestanie mi wchodzić. Bliźniaczy płomień. Odpowiedź na twoje pytanie wiąże się ze związkiem miłosnym o podłożu duchowym. Załóżmy, że chodzi tu po prostu o związek u was, u byków. Bo jest też karta dwóch kapsów, czyli takiego połączenia, takiego bardzo dobrego związku, czyli takiej e, miłości odwzajemnionej, takiej miłości, gdzie jest równowaga. Zobaczcie, jak to się wszystko pięknie równoważy. Tutaj nie ma, tu nie ma chaosu, tu jest miłość, tu jest mm, wspieranie się, mm, taki nieoczek- jakby też nieoczekiwanie od innego za dużo, ale takiego po prostu, wiecie, my chcemy dawać i też dostajemy. A do tego jest ten bliźniaczy płomień, tak? Ale tak jak mówię, powiedzmy, że to jest bardziej, bardziej taki po prostu związek czysto duchowy, a do tego macie czakrę serca. No, wy beczki to macie tutaj ostro w tym marcu. Czakra serca, czyli takie naprawdę, ja tu czuję coś takiego, że aż was, tak was, wam serce takie przepełnia, ta miłość taką olbrzymią, takie olbrzymie uczucie do tego kogoś, tak silne, tak jakbyście nigdy jeszcze tego nie mieli. To jest marzec. A jednocześnie mamy ciężar. Może właśnie to jest zbyt ciężkie aż, za takie za silne. A do tego męska energia, czyli jest tutaj też jakieś racjonalne, racjonalne myślenie, czyli to może być też coś takiego, że już jesteście w jakimś związku, a spotykacie kogoś na zewnątrz, nie? Wiecie, tyle ile, ile osób, tyle może być opcji, bo to są czytania ogólne, ale też mówi, prawdziwe uzdrawianie pojawia się, kiedy pozwalam sobie, daję sobie pozwolenie czuć y, jakiekolwiek uczucia, y, czuję, y, które są jakby pod, pod tymi, y, pod tym, co mnie porusza, czyli jeżeli coś, wiecie, tak jak na przykład mój chłopak potrafi tak mi czasami coś powiedzieć, że ja wiecie, to bliska osoba potrafi nam tak zrobić, nie? To może być też również dobry rodzic. No moje, akurat moje rodzeństwo takie nie, nie mam zupełnie relacji z rodzeństwem, takie czysto miłość bezwarunkowa, ale ee, że ktoś potrafi nam coś tak powiedzieć, że nas po prostu wyprowadza z równowagi tym, nie? Wkurzy nas tak, że po prostu, wiesz, skąd w ogóle takie mówienie, nie? Mimo że ma dobre intencje, ale coś to porusza w nas głęboko takiego, że coś, coś po prostu wybucha, tak? I tutaj właśnie mówi, że to prawdziwe uzdrowienie pojawia się wtedy, kiedy pozwalam sobie na to, żeby te uczucia, które wybuchają, poobserwować, pozwolić im wybuchnąć i zobaczyć, dlaczego to we mnie się dzieje, skąd to jest, tak? Bo ja wiem dokładnie, dlaczego ja wybucham w większości wypadków, jak mój chłopak mi coś mówi. To są jakieś z dzieciństwa rzeczy, wiecie, mm, często mi się włączają. I ja próbuję to kontrolować, ale nie jestem w stanie. To jest po prostu coś tak ponad... To jest coś, co jeszcze mam totalnie przepracowane. To jest coś tak, w takiej, na takiej linii gdzieś e, e, między świadomością a podświadomością, wiecie, to są delikatne rzeczy. I tutaj jakby pojawi się ktoś, kto może wam coś takiego pokaże, bo wiecie, dobry związek to nie zawsze jest taka sielana i big love i w ogóle. Czasami to jest bardzo wyzywające i ten bliźniaczy płomień mógłby o tym mówić, bo dla mnie ta karta bliźniaczego płomienia to jest bardziej taka e, dusza, e, bratnia dusza, tak? Czyli ktoś, kto pojawia nam się w naszym życiu nie tylko po to, żeby nas e, różami obsypywać, ale też żeby nam coś uświadomić, żeby nas czegoś nauczyć, żeby nam pokazać, żeby nas, żebyśmy wzrośli przy nim bardzo wysoko, tak? To nie jest taka, to jest, nie jest taki typ relacji takiej sielaneczki. To jest bardziej coś takiego wyzywającego, bardzo silnego, intensywnego, czasami krótkiego, a czasami nie. Chociaż ja wychodzę z założenia, to jest moja opinia tylko i wyłącznie, na bazie mojego życia, że te bratnie dusze często pojawiają się tylko na chwilę, ale mogą też być dłużej. To nie jest, może, może być też być stały związek, zależy jaki stopień intensywności tutaj jest. Ale tutaj mówię, pozwól sobie na to, co ta osoba w tobie wywołuje, obserwuj to, bo tu to cię ma czegoś nauczyć, ma cię po, przetransformować. Ja już kiedyś mówiłam w jakichś filmikach, że ja kiedyś spotkałam takiego mężczyznę, mężczyznę, chłopaka, to był bardzo dużo, dużo młodszy ode mnie facet, który po prostu, on się pojawił w moim życiu na pół roku, a on totalnie prze, prze tak jak wcześniej też było, było, było sporo tych facetów jakby przed nim, ale nikt we mnie nie wzbudził tego typu sposobu myślenia. On we mnie obudził przede wszystkim akceptację siebie i wręcz y, fascynację sobą, tak? Co, wiesz, wiecie, to, to nie jest kwestia tego, że ktoś wcześniej źle podchodził do mnie, jeśli chodzi o relacje, ale on po prostu potrafił dokładnie nacisnąć te guziczki odpowiednie, które trzeba. I wam jest jakby to, macie szansę na tak, tego typu relacje, tudzież spotkanie kogoś takiego w marcu. Albo może już macie i to działa, tak?
Wezwanie, duchowe dary i trening, czas przyspieszyć. No właśnie, ta dusza może się po to pojawia, ta osoba w waszym życiu, żeby coś przyspieszyć, bo to jest, wiecie, bo to jest tak, jakbyśmy przez dziesięć lat ma, jesteśmy w jakichś relacjach, one tam się dzieją, coś tam się uczymy, jakieś drobiazgi i nagle bęc, spotykasz takiegoś takiego przez pół roku i on cię uczy sto razy więcej niż ty, nie wiem, dziesięć osób przed nim, tak? To jest niewiarygodne po prostu. I to jest coś takiego też. Także u was, kochani, tutaj się będzie działo, powiedziałabym. To jest ta karta poprzednia, którą mówiłam o naciskaniu tych guziczków. To jest coś takiego, bardzo fajny miesiąc. Jak można o siebie zadbać najlepiej w tym miesiącu? Zrelaksuj się, nikt się nie, wiesz, nie, nie rozpędzaj, nie napędzaj, nie zagłówkuj za dużo o przyszłości. To jakby zrelaksuj się, obejrzyj sobie filmik. Takie rzeczy. Dobrze, yy, bym chciała jeszcze spytać, jaka jest przestroga na ten miesiąc? Żebyś tym wszystkim pamiętała, że masz jakby swój dar, swój talent. Pamiętaj, żebyś być sobą, bo inaczej jakby to też nie zadziała. Jeżeli my w relacji nie jesteśmy z kimś sobą, to od razu skazujemy się właściwie jakby na zmarnowanie tej relacji, tak? Bo to, to do niczego nie prowadzi. Na pewno nie, nie będzie trwało długo, bo zawsze jakby wyjdzie to nasze prawdziwe ja, albo my będziemy się czuli niekomfortowo. Dłuższy temat. Bądź sobą, to jest pokazane w tej relacji. Nie ukrywaj tego, kim jesteś. Właśnie, yy, właśnie jakby pozwól jakby tej relacji wyciągnąć z ciebie właściwie prawdziwą ja, tak? Yy, co ci sprzyja? No to, że to będzie takie bardzo rozpalające, bardzo takie kreatywne. To jest taka karta wielkiej mocy, takiego, że my działamy, działamy. Tu się dużo dzieje, tu jest ogień, wiecie. Tutaj nie ma zastoju, nie? Tu jest taki wręcz ryk, taki piękna energia, silna bardzo, może też seksualność zwyczajnie, skoro taka te, tego typu relacja, tak? No i lekcja na ten miesiąc. A jednocześnie, jak wiecie, widzicie, to jest niesamowite, bo wychodzi karta samotnika w tych wszystkich kartach i mówieniu o tym całym związku, że tak naprawdę lekcją jest to, że my nie jesteśmy sobą dlatego, że ktoś nas określa, będąc w nim w relacji, tylko że tak naprawdę jesteśmy sami we wszystkim, tak? I że najważniejsze jest, żeby, żeby w tym wszystkim, nawet w relacjach, zadbać o siebie i odnaleźć siebie. <laughs> Żeby to światełko z nas świeciło ze środka. To jest bycie w kimś w związku, to też jest jakby poszukiwanie siebie, tak? Tak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, zasubskrybujcie, polubcie, polećcie może komuś.
Trzymajcie się. Najlepszego w marcu. Zapraszam też na, oczywiście na czytania duszy i na czytania prywatne, jeżeli macie ochotę. Link do strony, no link do strony, nazwa strony jest jakby na końcu się w tym filmiku pojawia, także jeżeli ktoś chce się odezwać prywatnie, zapraszam, pozdrawiam serdecznie, buziaki.